Tutaj k0wadlo. Dzisiaj gramy w Minecrafta na serwerze Bed Wars Practice z youtuberem tomplay. O, widzowie, już siema, wróciłem i gramy we dwójkę, już jest wszystko ok. No. Czemu miało być nie ok? Dobra, gramy. Mm, moja taktyka, ludzie, ludzie, jest taka, że po prostu będę go jak najwięcej raszować. On mi tutaj napisał powodzenia. Więc właśnie nie wiem, może... Właśnie nie wiem właśnie czemu, ale chyba dlatego, że on jest... Aha, na tym takim, dobra, czymś. Nie jest tak, że grałem tutaj, ale w sensie nie, grałem tutaj na takim trybie, że już są... O nie, on się buduje, dobra. Eee, wbijajcie do Tomplaya na kanał, tomplay kropka p l, link macie w, będziecie mieli w opisie, postaram się przynajmniej dodać link w opisie. No i ciekawe, jak on gra. A trochę mnie e, przygnębiło to, że on napisał powodzenia. Dobra, tego, tego też rzuciłem, spoko. Się nie stało. Teraz szybki kontratak. Nie wiem, czemu on obudował łóżko i właśnie to w tym jest problem. No, ale jest, jestem rozgrzany w sumie, więc nie wiem, jak może, mogę sobie z nim poradzić w sumie trochę. Mogę sobie właśnie z nim poradzić, ale nie wiem. Oglądałem jego filmy, to on dosyć dobrze. On Breezly umie. To się... Perfekcyjnie. Umie Breezly, przynajmniej na odcinkach jego, sobie możecie obczaić. Aj! Miałem tutaj obrażenia od upadku. No on tutaj do góry się buduje, to będzie mnie wkurzać właśnie. Tutaj do góry się dobudował i nie będę mógł jakby... Okej. Gdzie ty jesteś? Nie! Co jest? Ale go nie, nie mogę, nie hitnąłem go. Wolno mi w locie. Dobra, trudno. Nic się nie stało, to nie że jeszcze nie przegraliśmy tego. Czyli, no, jeszcze tego nie przegrałem. Dobra.
Nie! Jeszcze, dobra, jeszcze. O jest. Y. Aha, my gramy teraz. Okej, okay, dobra. Teraz gramy tak. We dwójkę, dwu, dwa na dwa. To on wygrał, on jest chyba, no on jest lepszy ode mnie. Trochę, więc ten, fajnie. Że mam, że jest lepszy. Czy fajnie, to nie wiem. Ale jest lepszy. <laughs> No dobra. Mm, chodźcie do niego na kanał, subskrybujcie mnie i jego. Jeżeli są tu nowi, jacyś nowi ludzie, nowi ludzie, to wiecie, co robić, nie? On się buduje. O kurde. Ja, co jest? Dobra. Aha, tomplay was killed. Super. Super! Kowallo, jesteś super! Jestem najlepszy. Bed Wars. Tak. Tak. dwieście I Q zagranie, jak to się mówiło. Mówi chyba się nadal tak. No. X D. Dobra. Eee, idę. Napiszę mu. No właśnie, o to mi chodziło. Ja poczekam. Mm, co to było? Ja poczekam na niego. O. Okej. A to mogę już sobie w sumie iść tam. O, strefa. PogChamp. PogChamp! G G! Eee, nie wiem, czy jeszcze będzie karnek, nie wiem jak to. Tomplay has left the game. Mm, nie. O, gramy chyba jeszcze dalej. Tak, gramy. Teraz jeden v jeden. Tak, jeden v jeden. Dobra. No, super będzie. Tak sobie pogramy, może teraz lepiej, teraz może... No, teraz, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Chcę się z nim zmierzyć jeden po jeden. Gdybym nie dostał bana na Hypixelu, to... O Jezus, Jezus, dobra. Bez sensu. Gdybym nie dostał bana na Hypixelu, to bym... Byśmy teraz grali pewnie duels na Hypixelu albo coś w tym stylu. Ale że dostałem alert za, niebezpie- za niezabezpieczenie konta, to to jest niemożliwe, żeby tak grać na tym.
No więc mówi się trudno. Dostałem za trzydzieści dni mnie odbanuję jak coś. Aha. O, strefę mu założyłem nawet. Dobrze. Zabiłem go. Ale chyba miał obrażenia od upadku. Więc to... Nie wiem, jak to będzie teraz. Dobra, tutaj za dużo spędzam w bazie. Wiem, wiem, to jest złe, co ja robię, ale... Już na mi, mi na Discordzie piszą ludzie. Co zrobisz? Jest! Teraz będzie wyrównana mniej więcej walka. Aj. No, może nie tak, tak bardzo wyrównana. W sensie, no, miałem tego refilka jednak, ale też nie miałem całego H P. Nie. To jest nieważne, ważne jest to, że gra się toczy i... Yy, nie wiem, czy przegrywam, czy wygrywam, ale... Dlaczego? Jest! Dlaczego? No jak tak szybko? Aha, mam żelazny kilo, tak. Wolno myślisz bardzo. Teraz jestem myślącym człowiekiem, który myśli. Zgadza się, ale w tej sytuacji tak myślałem. Że on też miał żelazny kilo. Nie wiem, co. No chodź, no. Oj, no. Nie wiem. No nie wiem, czy to już koniec, czy nie. Zaraz zobaczymy. Jeszcze chyba jedna zrobić. Aha, party disabled. Czekajcie. G G. No więc odcinek się już kończy, krótki odcinek, ale z fajny odcinek chyba, nie? Bo z innym youtuberem, Tomplay, wpadajcie do mnie na kanał. No nie. Jesteś na... Do mnie, do, na Instagrama wpadajcie, do niego na, na kanał, nie wiem czy ma Instagrama. Jak ma Instagrama, to do niego też wpadajcie na Instagrama i do mnie i subskrybujcie mój kanał. Dobra. Eee, elo!